Hej! Jak widzicie po tytule, dziś przychodzę do Was z testem podkładu, całodniowym testem. Będzie to test nowości Rimmel Radiance i ja mam go w odcieniu 070 Porcelain. I jak wiecie, to jest podkład rozświetlający. On zastąpił nam słynny kiedyś Wake Me Up. Jest to nowa formuła. I muszę Wam powiedzieć, że ten Wake Me Up był kiedyś moim ulubionym podkładem. To był mój podkład numer 1. Nieważne, lato, zima. Ja wiem, że on był wtedy lekki i bardzo, bardzo rozświetlający, ale mi to zupełnie nie przeszkadzało. I nie wiem, czy zobaczycie to na filmie, ale on też ma mnóstwo, mnóstwo drobin. Będzie na pewno bardzo rozświetlający, no ale przejdźmy do rzeczy. Mam tutaj już przygotowaną gąbeczkę Blend It, tą marmurkową. Jak widzicie, ona jest namoczona, jest bardzo duża. I nałożę najpierw, podkładu też jeszcze nie wyciskałam. Nałożę najpierw na pół twarzy. Mam nadzieję, że kolor dobrze dobrałam. O Jezu, jak on pachnie. No i po pierwszej warstwie, mam nadzieję, że Wy to wszystko widzicie. Wygląda przepięknie. Nie ma jakiegoś mocnego krycia, raczej jest to bardzo lekkie krycie, ale ja uwielbiam taki efekt. Ta skóra się cała błyszczy. I tak wygląda efekt po pierwszej warstwie, bardzo cieniutkiej. Mam nadzieję, że będziecie w stanie to zauważyć. Ta skóra cała lśni. Jest taka zdrowa, wypoczęta i od razu ożywiona. Spróbujemy teraz, czy da się go dobudować. Takie dwie malutkie pompeczki wezmę i zobaczymy, czy to krycie da się budować. Oj, za dużo go wzięłam chyba. I tak wygląda już po dwóch warstwach. Krycie da się budować, nie jest w ogóle wyczuwalny. Wygląda tak przepięknie na skórze. Jedyna rzecz, która mnie delikatnie zaskoczyła, to to, że on tutaj wygląda bardzo płynnie, bardzo Równomiernie, ale w środku pigmenty nie były do końca wymieszane, bo znalazłam takie drobne elementy białe, czerwone, które mi się rozmazywały, rozcierały po cerze. Także ja go muszę na pewno lepiej wymieszać, ale efekt mi się niesamowicie podoba. Idę teraz, skończę makijaż i wrócę do Was z podsumowaniem tego, jak on wygląda rano. I jeszcze muszę dodać, że nie kładłam go na żadną bazę, bo chcę sprawdzić, jak on sam trzyma się cery. Rano tylko zrobiłam sobie pielęgnację, która zdążyła się wchłonąć i to tyle. I tak wygląda już skończony makijaż. Przypudrowałam lekko ten podkład pudrem rozświetlającym z Bell, czyli będę miała dzisiaj blask wszędzie, ale delikatnie musiałam to zrobić, gdzieś tam okolice oczu, strefa tutaj T. Dodatkowo nałożyłam bronzer z Kobo, który był w moich odkryciach, rozświetlacz z Rosie, który możecie dostać na Contigo, brwi, rzęsy i błyszczyk. Błyszczyk jest z Wibo, to jest ten H2O Lip Gloss. Może on jest z Lovely? Nie pamiętam. Ale będę musiała Wam pokazać w troszkę innym świetle, bo lampa mi się rozładowała. Tak to jest, jak się chce nagrywać spontanicznie testy. Dlatego pokazuję Wam się w takim naturalnym świetle. I tak wygląda podkład po nałożeniu i po skończonym makijażu. Powiem Wam, że ja jestem zachwycona tym efektem. Skóra jest tak promienna, tak rozświetlona. Mam tylko nadzieję, że będzie się dobrze utrzymywał. I myślę, że przyjdę do Was z aktualizacją mniej więcej za 8-12 godzin. Myślę, że nikt na co dzień nie nosi dłużej makijażu. Wiem, zdarzają się takie sytuacje, ale jednak no, nikt codziennie tego nie robi, prawda? Więc też nikt nie oczekuje od podkładu, żeby utrzymywał się 18 godzin. I też nikt nie ma tyle czasu na testy. <laughs> No i to tyle, co chciałam Wam rano powiedzieć. Widzimy się później. Pa! Witam się z Wami po 7 godzinach od nałożenia podkładu. Ja niedawno wróciłam z pracy, zjadłam obiad i przyszedł czas na refleksję na temat tego podkładu. Jak możecie zobaczyć, on jest w stanie nienaruszonym. Ja mam tendencję do podpierania brody, policzków, dotykania twarzy, a on jest na miejscu. Ja jestem w szoku, bo jest to naprawdę lekki podkład, rozświetlający, który, no umówmy się, nie zastyga, tak? A ten nadal jest na miejscu. Jak mogłyście zauważyć, nie wszedł mi w żadne linie mimiczne, cały czas jest na miejscu, żadne plamy mi się nie porobiły. Nie oksydował, co jest też bardzo na plus. Jedyne, co poprawiałam dzisiaj na twarzy, to błyszczyk, bo nie przetrwał obiadu. Aha, i co dla mnie najważniejsze, bo ostatnio co chwilę mam katar, Jakieś przeziębienia. On nie zszedł mi w okolicach nosa. Pomimo tego, że nos już dzisiaj wycierałam, to dalej ten podkład tam jest. I co dla mnie najważniejsze, właśnie nie zebrał mi się ani tutaj, ani na czole, gdzie mam swoje takie bardzo duże załamania skóry mimiczne. Więc jak na razie jest bardzo dobrze. Nie używałam ani razu bibułek do odciskania sebum, ale przypominam, ja mam skórę bardzo suchą, dlatego też może to sprzyja noszeniu podkładów rozświetlających. Dam Wam znać za jakieś 5 godzin, jak to wygląda. Mam nadzieję, że teraz w okolicy 8 godzin się nic nie zmieni. Przypominam, teraz mam na twarzy go 7 godzin. A często podkłady tej granicy 8-godzinnej nie wytrzymują. Mam nadzieję, że w tym przypadku tak nie będzie i że będę do końca tak samo zadowolona. I teraz też przypomniało mi się, dlaczego ja tak bardzo uwielbiałam Wake Me Up kilka lat temu, za to rozświetlenie. No, blask jest niesamowity, a w tym podkładzie mam wrażenie, że te drobinki są dużo mniejsze i to jest taka perła, taki naturalny blask, nawet nie wiem, jak to określić. Musicie mi dać znać, czy Wam ten efekt się podoba i my widzimy się za jakieś 5 godzin. Witam się z Wami po 11,5 godzinnym teście, nie 12-godzinnym. Jak widzicie, jest za 20 dwudziesta. Podkład nakładałam chwilę po 8, więc wychodzi 11,5 godziny. I muszę Wam powiedzieć, że podkład zdał na piątkę z plusem. Mam teraz kiepskie oświetlenie, bo jest trochę żółto, doświetlam się tylko jedną lampą, ale podkład wygląda fenomenalnie. Wyświecił się już troszeczkę, ale to jest taki delikatny blask, który część podkładów osiąga po 6 godzinach. I powiem Wam, że to nadal wygląda naturalnie. Jedyne co, to delikatnie starł mi się tutaj spod nosa, właściwie nie z okolic nosa, tylko spod nosa i delikatnie tutaj przy skroniach. Ale to <laughs> jest nawet niezauważalne. I co więcej, w większości makijażu już nie mam na twarzy, a podkład nadal jest. Jestem zachwycona. Jak widzicie, tu na brodzie troszkę mocno się wyświecił, ale powiem Wam, że jak po tylu godzinach na tak lekki podkład, na podkład rozświetlający, to jest piątka z plusem. Będę go jeszcze testowała oczywiście dalej z różnymi bazami, bo dzisiaj miałam go bez bazy, z różnymi pudrami, korektorami i wtedy będę mogła wydać o nim opinię, no ale na dzień dzisiejszy po tym teście ja jestem zachwycona. I tak naprawdę dopiero teraz, po tych prawie 12 godzinach, wypadałoby odcisnąć sebum bibułką. Aha, i jeszcze gdzie mi się delikatnie starł, to tak przy samiusieńkiej granicy ust. No ale jak widzicie, błyszczyka też już dawno nie mam.
I na brodzie też jest. Aha, jeden minus, który zauważyłam, zapomniałabym o tym powiedzieć, to jest to, że ja na co dzień nie mam widocznych porów, moje pory są bardzo małe i zazwyczaj nic tego nie zmienia, a ten podkład delikatnie mi je podkreśla. Tylko teraz się zastanawiam, czy to jest wina tego, że ja nałożyłam dwie warstwy, bo zazwyczaj nakładam tylko jedną warstwę podkładu i to cieniutką, nieważne czy ten podkład jest kryjący, czy nie. A dzisiaj nałożyłam dwie warstwy i te pory są bardzo podkreślone, ale też może być to wina tak mocnego rozświetlenia, bo nie ukrywam, ja też dodałam pudru rozświetlającego, rozświetlacza, także to może być też moja wina i postaram się Wam to pokazać jak najlepiej, nie wiem, czy to zobaczycie, jak nie, no to musicie mi uwierzyć na słowo, że po prostu te pory widać, choć nie jest to też taki straszny efekt, bo tak jak mówię, ja mam na co dzień pory bardzo małe, praktycznie ich nie widać. No i to tyle w dzisiejszym teście. Mam nadzieję, że Wam się podoba taka forma. Ja chciałam spróbować czegoś takiego innego, żeby to nie było tylko takie pierwsze wrażenie. Chciałam sprawdzić, jak w ogóle to wyjdzie, jak będzie z nagrywaniem. Mi się podobało bardzo, bo cały dzień chciałam kontrolować, jak wygląda moja cera i też fajnym odnośnikiem dla mnie będzie to, że obejrzę sobie na filmie, jak to wygląda dokładnie. No i moja ocena za pierwszy test to jest piątka z plusem, zdecydowanie. Dajcie mi znać, czy testowałyście ten podkład, czy kiedyś używałyście Wake Me Up. Jestem bardzo ciekawa, czy w ogóle lubicie rozświetlające podkłady, czy raczej idziecie w totalny mat, w totalne krycie. Ja raczej nie lubię takiego efektu, dlatego ten mi się tak bardzo podoba. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Pa!